Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam 6 listopada 2025 roku z parafii ewangelicko-augsburskiej w Gliwicach. Teksty biblijne, nad którymi chcemy chwilkę wspólnie się zastanowić, zapisane są u proroka Izajasza w 48 rozdziale i 9 wersecie. Przez wzgląd na moje imię powstrzymywałem swój gniew i przez wzgląd na moją cześć oszczędzałem cię, aby cię nie zniszczyć. I drugi fragment z Ewangelii Mateusza, pierwszy rozdział i 21 werset. Anioł powiedział do Józefa: Maria urodzi syna i nadasz mu imię Jezus, albowiem on zbawi lud swój od grzechów jego. Moi drodzy, na pierwszy rzut oka czy ucha można by było powiedzieć, że te dwa teksty do siebie nie pasują, ale spróbujmy zająć się nimi po kolei. Pierwszy fragment dotyczy przemowy Boga. Izajasz przekazuje słowo Boga w zasadzie ludowi, izraelskiemu ludowi, który znajduje się w niewoli babilońskiej, i te słowa są takie dość cierpkie, dlatego że z jednej strony Pan Bóg mówi, że powstrzymywał swój gniew, żeby nie zniszczyć swojego ludu, ale z drugiej strony mówi o tym, że nie ze względu na to, że był tam ktoś sprawiedliwy, czy bardzo wierzący, czy jakiś jeszcze inny powód był ku temu, żeby Pan Bóg właśnie znalazł tam coś dobrego, ale powstrzymywał swój gniew ze względu na Jego imię i na Jego cześć. Wiecie dlaczego? Dlatego, że jeżeli Pan Bóg coś obiecuje, jeżeli Pan Bóg mówi o jakimś przymierzu, zawiera jakieś przymierze, to On je wypełnia, On go dotrzymuje. Zupełnie inaczej niż my ludzie, którzy potrafimy w jednym momencie wszystko odwrócić do góry nogami, może czasem nawet zapomnieć o Bogu. I dlatego Pan Bóg mówi: powstrzymywałem swój gniew ze względu na imię moje i ze względu na cześć moją, bo jestem wiarygodny, bo jestem wierny temu, co mówię. Jestem Bogiem przymierza, Bogiem słowa, Bogiem, który jest poważny.
I drugi fragment, który zapisany z Ewangelii, który dotyczy zapowiedzi narodzin Jezusa, a więc zbawienia świata, pokazuje jasno, że przecież albowiem On zbawi lud swój od grzechów jego, że ten gniew Boży skupił się właśnie na Jezusie Chrystusie, na Jezusie, który tak bardzo ukochał świat, że poszedł na krzyż z miłości, stał się ofiarą za grzechy ludzi, po to, by ten gniew Boży wziąć na siebie i dać ludziom zbawienie, dać ludziom ratunek, ocalenie, perspektywę na wieczność, na zmartwychwstanie, na życie tu i teraz w radości, w czystości sumienia, w prawdzie. No i teraz to tak ładnie wszystko zabrzmiało. Myślę, że nawet teologicznie byśmy odhaczyli, ale zwrócę się teraz bardzo bezpośrednio do Ciebie. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, czy uświadamiasz sobie to, że to wszystko stało się też dla Ciebie? Że Chrystus cierpiał za Twoje grzechy, że Chrystus poniósł najwyższą ofiarę ze swojego życia z miłości dla Ciebie, takiego jakim jesteś. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że to Chrystus otwiera Ci drogę do wieczności, otwiera Ci drogę do życia dzisiaj, tu i teraz w prawdzie, w szczęściu, w pokoju duchowym? Czy przyjąłeś tego Chrystusa, czy przyjąłeś wiarą to, co wydarzyło się na krzyżu i to, co Bóg obiecał Ci teraz i w przyszłości? Życzę Ci dobrych, owocnych przemyśleń, życzę Ci wiary i życzę Ci Bożego pokoju, który towarzyszy wszystkim tym, którzy idą za Chrystusem, żyją w prawdzie, w Jego zasadach i po prostu kochają Boga. Dobrego dnia. Zostań z Bogiem.